Witajcie, moi kochani, w dzisiejszym filmiku opartym na Q and A. Tak, w końcu się doczekaliście Q and A po długim, długim czasie. Tych pytań jest mnóstwo, więc nie wiem, czy w jednym filmiku wszystkie Wam przeczytam. Ale mam nadzieję, że tak. I jeszcze przepraszam za mój głos, ale jestem lekko przeziębiona. Okej, zaczynajmy Q and A. Pierwsza seria pytań jest od Hiori. Jaki L P S jest Twoim ulubionym? Mam dwa ulubione L P S-y, oczywiście z popularnych. Ten oto jamniczek i dog, Brandon. Wolisz dogi czy shorthairy? Chyba każdy wie, że wolę dogi. Czy masz drugie imię? Nie, nie posiadam drugiego imienia. Interesujesz się czymś innym oprócz L P S? Tak, bardzo lubię tworzyć wyroby z modeliny. Czy mnie pozdrowisz? Oczywiście. Pozdrawiam Cię ser-, serdecznie i życzę Ci samych sukcesów na kanale. Okej, druga seria pytań jest od Zielonego Jabłuszka. Jak masz na imię? Mam na imię Julia. Ile masz lat? Mam dwanaście lat. Do której klasy chodzisz? Chodzę do piątej klasy podstawowej. Ile lepisz z modeliny? Z modeliny lepię już rok czasu. Jaki to twój ulubiony wyrób? Moim ulubionym wyrobem jest piesek Chihuahua. Jaki jest twój ulubiony kolor? Mój ulubiony kolor to fioletowy. Czy lubisz zwierzęta? Tak, kocham. Czy masz jakąś przyjaciółkę na YouTube? Tak, mam przyjaciółkę na YouTube. Ja czy brokatowa modelina? Szczerze, nie mam pojęcia, bo obydwie jesteście bardzo fajne. Czy mnie lubisz? Tak, bardzo cię lubię. Czy mnie pozdrowisz? Tak, serdecznie cię pozdrawiam i tak samo życzę ci bardzo dużo sukcesów na kanale. I to jest niestety ostatnia seria pytań od pewnej mm, dziewczyny z mojej klasy. Jaki był twój pierwszy L P S? Niestety nie pamiętam, który był pierwszy. Skąd wzięła się taka nazwa twojego kanału? Właśnie nie wiem, sama się nad tym zastanawiam, ale jakoś tak Czytałam w jednej książce i te sejmi tak do mnie przemówiło. Czy jak na swoim kanale będzie sto widzów, zrobisz konkurs? Pewnie tak, zrobię dla Was konkurs. Czy mnie lubisz? Tak, lubię Cię i to bardzo mocno. Ile masz L P S? Mam około pięćdziesiąt sześć L P S. Czy mnie pozdrowisz? Oczywiście, pozdrawiam Cię tak jak wszystkich, których wyczytałam. Serdecznie. Okej, to były wszystkie pytania z dzisiejszego Q and A. Myślę, że filmik Wam się spodobał i oczywiście dawajcie łapki w górę i z-, i zadawajcie więcej pytań. Ja się już z Wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć!